O przygotowanie się do hymnu. Otwieram obrady pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Powiatu Kutnowskiego. Serdecznie witam Państwa radnych i biorących udział w dzisiejszych obradach. Na dwudziestu jeden radnych biorących udział w sesji obecnych jest dziewiętnastu radnych. Tym samym stwierdzam prawomocność obrad.
Chciałem Państwa poinformować, że w dniu szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wpłynął wniosek od zarządu do przewodniczącego Rady z prośbą o zwołanie sesji na podstawie artykułu piętnaście ustęp siedem ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym z przedstawionym porządkiem obrad. Działając na podstawie artykułu piętnaście ustęp siedem ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym, Dziennik Ustaw dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja tysiąc pięćset dwadzieścia sześć, Zarząd Powiatu Kutnowskiego wnioskuje o zwołanie sesji Rady Powiatu Kutnowskiego z następującym porządkiem obrad. Pierwsze otwarcie sesji, punkt dwa, podjęcie uchwał w sprawie dwa a wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i punkt, punkt dwa b zmiany uchwały o uchwaleniu wieloletniej prognozy finansowej powiatu kutnowskiego na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące czterdziestego. Punkt trzy. Zakończenie obrad. Jednocześnie informuję się, że wyżej wymienione projekty uchwały zostały pozytywnie zaopiniowane przez Zarząd Powiatu Kutnowskiego. Starosta Kutnowski Daniel Kowalik. Przechodzimy do realizacji punktu dwa a. Jest to podjęcie...
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący,
Tak?
mam jedno pytanie w tym punkcie.
Proszę bardzo.
Ja wiem, że zarząd powiatu ma prawo zwołać sesję w trybie nadzwyczajnym, ale proszę o odpowiedź, dlaczego skorzystał z tego prawa w tym przypadku?
Pan, pan starosta, proszę bardzo.
E, Potrzebne były bardzo pilne zmiany w budżecie, dlatego e, pozwoliliśmy sobie skorzystać z tego prawa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do realizacji punktu dwa. Jest to podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu kutnowskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Projekt uchwały otrzymali Państwo wraz z materiałami na sesję. Poproszę Panią Jolantę Skowrońską, skarbnik, o omówienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedmiotowy projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Tak jak nadmienił Pan Starosta, pilne potrzeby głównie o jedną pozycję, mianowicie zwiększenie istniejącego zadania inwestycyjnego pod nazwą zakup sprzętu medycznego na potrzeby szpitalnego oddziału ratunkowego Kutnowskiego Szpitala Samorządowego. To zadanie dotychczas było wprowadzone na kwotę sto siedemdziesiąt tysięcy, jednak oferta, która wpłynęła w trybie postępowania przeprowadzonego, była wyższa, w związku z tym, żeby nie utracić <clears throat> dotacji wojewody, dokonuje się zwiększenia tego zadania o pięć tysięcy. I przy tej okazji również Zespół Szkół w Żychlinie jako realizator projektu pod nazwą Nauczanie za pomocą projektów otrzymał informację, że istnieją oszczędności w projekcie realizowanym również przez inne szkoły. Jedna z nich nie wykorzystała, w związku z tym zespół szkół ma taką możliwość zwiększenia i wykorzystania tych środków, co jest wprowadzone po stronie dochodów i zarówno po stronie wydatków w kwocie dziesięć tysięcy trzydzieści jeden złotych i jedenaście groszy. I jeszcze jedna zmiana w związku z podpisaną umową z województwem łódzkim pod nazwą Mamy z powiatu kutnowskiego wracają do pracy. Jest to zadanie dwuletnie, z czego w tym roku wprowadzona kwota to pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt i to są wszystkie zmiany, jeżeli chodzi o przedmiotowy projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Czy ktoś z Państwa chciałby zadać pytanie, zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do...
Ja mam pytanie.
Pan radny Krzysztof Debich, proszę.
W których szkołach są oszczędności na realizacji tego projektu Erasmus?
Pani Skarbnik odpowie, proszę.
W tym, w tym programie, w którym uczestnicy, uczestniczy, przepraszam, zespół szkół w Żychlinie, żadna z, ze szkół powiatu kutnowskiego nie bierze udziału. Są to szkoły spoza powiatu kutnowskiego.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania imiennego. Będę wyczytywał kolejno nazwiska Państwa radnych. Proszę o oddanie głosu. Jestem za, albo jestem przeciw, albo wstrzymuję się od głosu. Marek Ciąpała, jestem za. Krzysztof Debich.
Nie słychać.
Nie słychać, panie Krzysztofie. Krzysztof Debich. Marek...
Wstrzymuję się. Wstrzymuję się.
Tak, dziękuję. Marek Drabik.
Jestem za.
Zbigniew Filipiak.
Wstrzymuję się.
Artur Gierula.
Wstrzymuję się.
Zdzisław Góreczny.
Jestem za.
Marek Jankowski.
Wstrzymuję się.
Marek Jędrzejczak. Daniel Kowalik.
Jestem. Jestem za.
Magdalena Krupińska-Kotulska.
Jestem za.
Marek Kubasiński.
Jestem za.
Edyta Ledzion.
Wstrzymuję się.
Tomasz Marciniak.
Jestem za.
Elżbieta Milczarska.
Ryszard Olesiński.
Jestem za.
Jolanta Pietrusiak.
Jestem za.
Bartosz Serenda.
Jestem za.
Jacek Sikora.
Wstrzymuję się.
Andrzej Szarwas.
Jestem za.
Jacek Urbaniak.
Wstrzymuję się.
Tomasz Walczewski. Elżbieta Milczarska. Dziękuję, zakończyłem głosowanie. Stwierdzam, że w wyniku głosowania przy trzynastu głosach za, głosów przeciwnych nie było i siedmiu wstrzymujących, Rada Powiatu podjęła uchwałę numer dwieście osiemdziesiąt pięć łamane na pięćdziesiąt cztery na dwa tysiące dwadzieścia dwa w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu kutnowskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Przechodzimy do realizacji punktu dwa b. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały o uchwaleniu wieloletniej prognozy finansowej powiatu kutnowskiego na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące czterdziestego. Projekt uchwały otrzymali Państwo wraz z materiałami na sesję. Poproszę Panią Skarbnik o omówienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące czterdziestego jest ściśle związany ze zmianami po stronie, e, e, zgodnie z podjętą uchwałą w sprawie zmian w budżecie i tak odpowiednio dochody planowane <clears throat> po zmianach stanowią kwotę sto sześćdziesiąt jeden milionów czterysta cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i osiemdziesiąt jeden groszy. Natomiast wydatki planowane są na poziomie sto siedemdziesiąt siedem milionów osiemset tysięcy dziewięćset czterdzieści jeden złotych i pięćdziesiąt sześć groszy. Jeżeli chodzi o e, przedsięwzięcia, wykazane są one w załączniku numer dwa i e, tutaj wprowadza się nowe zadanie pod nazwą Mamy z Powiatu Kutnowskiego wracają do pracy, który to <clears throat> program będzie realizowany w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz zwiększa się łączne nakłady finansowe oraz limit dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w związku z projektem realizowanym przez Zespół Szkół w Żywinie o kwotę dziesięć tysięcy trzydzieści jeden złotych i jedenaście groszy. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania imiennego. Będę wyczytywał kolejno nazwiska Państwa radnych. Proszę o oddanie głosu. Jestem za, bądź yy, przeciw, bądź wstrzymuję się od głosu. Marek Ciąpała, jestem za. Krzysztof Bebik.
Wstrzymuję się.
Marek Drabik.
Jestem za.
Zbigniew Filipiak.
Wstrzymuję się.
Artur Gierula.
Wstrzymuję się.
Zdzisław Góreczny.
Jestem za.
Marek Jankowski.
Wstrzymuję się.
Marek Jędrzejczak. Daniel Kowalik.
Jest, jestem za.
Magdalena Krupińska-Kotulska.
Jestem za.
Marek Kubasiński.
Jestem za.
Edyta Ledzią.
Wstrzymuję się.
Tomasz Marciniak.
Jestem za.
Elżbieta Milczarska.
Jestem za.
Dziękuję. Ryszard Olesiński.
Jestem za.
Jolanta Pietrusiak.
Jestem za.
Bartosz Serenda.
Jestem za.
Jacek Sikora.
Wstrzymuję się.
Andrzej Szarwas. Jacek Urbaniak.
Wstrzymuję się.
Tomasz Walczewski. Dziękuję, zakończyłem głosowanie. Stwierdzam, że w wyniku głosowania przy czternastu głosach za, głosów przeciwnych nie było i siedmiu wstrzymujących, Rada Powiatu podjęła uchwałę numer dwieście osiemdziesiąt sześć łamane na pięćdziesiąt cztery na dwa tysiące dwadzieścia dwa w sprawie zmiany uchwały o uchwaleniu wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Kutnowskiego na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące czterdziestego. Przechodzimy do realizacji punktu trzy. Jest to zakończenie obrad. Wyczerpaliśmy dzisiejszy porządek obrad. Dziękuję wszystkim Państwu za udział w sesji. Zamykam obrady pięćdziesiątej czwartej sesji Rady Powiatu Kutnowskiego. Proszę Państwa, jeszcze chciałem tutaj y, przedstawić Państwu komunikat. Y, proszę Państwa, y, trzynastego grudnia odbywać się będą uroczystości w Głogowcu o godzinie dziesiątej. Proszę o zgłaszanie się do udziału w poczcie sztandarowej, natomiast o godzinie dwunastej pod ulotką w Kutnie. No i tutaj do pocztu sztandarowego zgłosili się pani Jolanta Pietrusiak, pan Tomasz Walczewski oraz pan Jacek Sikora. Dziękuję za uwagę. Do widzenia Państwu.